Hej, widzowie, ja jestem Nati, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Burnout Paradise The Ultimate Box Paradise City, czyli rozwalanie całego miasta. Tutaj motor się odpala literą A, odpalamy i A się jedzie, Z się hamuje, strzałkami lewo, prawo, no i rozwalamy wszystko dosłownie. No i można też samochodem, ale po prostu trzeba byłoby wtedy wyjść z gry zaraz. No nie pokażę wam tego, ale na następnym filmie będzie samochód. No i widzicie, wszystko rozwalam, ja też się mogę wywalić. I będzie samochód, o, widzicie? Dzwon i strzałka w dół, jazda na gumie, czyli jazda na tylnym kole. Żółte światło i czerwone mnie tutaj nie obchodzi, po prostu rozwalamy wszystko, no i rozwalamy. Teraz skręcamy byle gdzie, no i leżymy. Oczywiście mam koszulkę Minecraft. Ja wam pokażę ile o, taką mam tapetę fajną z motylkiem. Ja wam tylko pokażę, ile widzów powinno zasubskrybować mój kanał. Już wchodzę, już, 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 już. Szybko, statystyki. Czekajcie, bo jak też długo nie jadę, to... Dobra, i jak widzicie, najwięcej osób mnie ogląda między godziną 12 a 18, o. Więc niech widzowie, uwaga, a nie, to region, to nie. Widzowie bez subskrypcji 76,4% niech zasubskrybują ten kanał, bo tylko widzowie subskrybenci to 23,06%. O, ja mam to o tak, tutaj pierwsza, hop. O, i teraz tu, o. Więc 76,4 niech zasubskrybuje, a 26 niech zostanie. Więc łapeczka, subskrypcja, komentarz. Dzisiaj były 3 shorty z koszenia trawy, bliskie spotkanie i no, motorem tak ciężko rozwalić, bardziej samochodem. Dobra, tutaj można do mechanika wjeżdżać, ładować, no. Ach, no ja miałem rozwalić miasta, nie wy mnie. I może być tak mniej rozwalania, bo to motorem to ciężko trafić. Ale trzeba wolniej po prostu. Hop, światła, znaki, hop, wszystko.
Hop. Hop. No. Tutaj można wybierać płeć, mężczyzna czy kobieta. Miałem przed chwilą kobietę, no ale no. Ja chcę mężczyznę. Można kolory wybierać, motory. Nowszy, starszy. Ja mam nowszy. No, to jest, to można dwustronnie i dzwon. No, dzisiaj coś ja leżę, a nie miasto, no niestety. No samochodem będzie łatwiej, w następnym odcinku będzie samochód. To wtedy więcej porozwalam, a nie ja siebie. Tutaj można muzykę włączać, no ale ja ściszę, no bo prawa autorskie, no to nie można. No i mam nadzieję, że muzyki nie ma, no ale zobaczymy. Zobaczymy. I jedziemy, juma, juma. I światełka. I ja dzwon. <laughs> Dobra. Okej. I jazda na gumie, ydy. Bliskie spotkanie, 250 ydy, 300 ydy. Mogę tutaj ile chcę, wtedy mam jakiś najlepszy czas. O, najlepszy czas offline 36,10, nie wiem, o co z tym chodzi. Ale na razie tu miałem rozwalać, a nie. Jakieś najlepsze czasy. Najlepsze czasy to sobie mogę po filmie robić. No mówię, samochodem będzie lepiej rozwalać, bo motorem to ciężko w coś trafić. Bardziej samochodem nie rozwalają. I skok. Czyste lądowanie, jadę pod prąd. I tutaj. Tylko minus jest też, że nie pokazuje prędkości, jaką jadę. Wow. No i dzwon kolejny. No, znaki leżą. No, samochodem byłoby lepiej. Czekajcie, gumę się jakoś... O, jakoś tak, o, bąki tak jakoś kręciło. O. Hop. Dobra. I o, no, musiałem mi przeszkodzić, o. Hop. To zła pora dnia, trudno. Tutaj wszystko strzałkami, jedzie się literą A, Z się hamuje. Ale walnąłem głową. Strzałką w dół się jedzie na gumie, strzałką w lewo się skręca, strzałką prawą się w prawo, a strzałką do wprost się nic nie robi. <laughs> Ale czekajcie, nic? No nic. O i pan. No. Czekajcie, o. Tu mamy co? Czekajcie, zaraz zobaczę. Chyba stację benzynową, ale... Piękny lakier, a mechanik. Piękny lakier, ale to tylko na chwilę. Tutaj mamy mechanika, ale jesteśmy naprawieni.
I zbawieni. Rekordowy czas uliczny na Waren Ave, coś tam. No, wszystkiego się tutaj tak nie da wszystkiego szybko przeczytać, bo to szybko wszystko znika. No i motorem jest ciężko wszystko rozwalać, samochodem jest lepiej, bo ma się mniejszą prędkość, a motorem no to tak bardziej oni mnie. No ale coś tam. Coś tam próbuję trafiać, ale hop, hop. Tutaj jak odpalacie pierwszy raz tą grę, czyli Paradise City, Burnout Paradise The Ultimate Box, to zawsze tam przewodnik wam opowiada coś na północy, na południu, zachodzie. No ale ja oczywiście o tym nie pomyślałem i zacząłem bez was, niestety. I nie wiem, mostem, znaczy tunelem i pod prąd, i motor leci. <laughs> No nie zauważyłem tego samochodu, niestety. Film będzie trwał 15 minut i jum, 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 jum. Jazda na gumie pod prąd 139 ydy. Nie wiem, co to znaczy to ydy. Na razie światła by pasuje rozwalić, bo dawno tak nie rozwalałem nic, więc hop, hop, były światła i światła nie ma. Dobra, a teraz trochę pokręcimy bączków na drodze. No mam nadzieję, że wy mnie słyszycie, że muzyki nie mam. Bo tutaj jeszcze nie wiem, jak wszystko ścisza, ale coś tam przed nagrywaniem pościszałem, więc no mam nadzieję, że nie ma. Wow, coś nie wyszło. Ale sobie przecież. Co wy mi mówicie? Zakaz wjazdu, do not enter? Raczej rozwalanie chcieliście napisać. Które wybieramy, a to oczywiście. No i homa, nie da się rozwalić, nie? Ten bym se porozwalał coś, no ale no mówię, motorem to ciężko. O, jak widzicie. Trzeba się skupić, żeby wtrafić te światła. No i świateł nie ma. Dobra. Więc jedziemy z serpentyn i nie jedziemy. Okej, no jakbyście mnie nie słyszeli, no to ja tak za wiele nie mówiłem ważnego, więc Hop, śmieci rozwalamy, czy cokolwiek to jest. Hop, hop. Dobra. Jutro jadę na chlewiska, w sobotę też jestem, w niedzielę już wracam, więc może w niedzielę będzie film. A jak nie, no to nie. I w niedzielę będzie, uwaga, albo w poniedziałek MudRunner. Więc MudRunner, czy MudRunner, nie, MudRunner, MudRunner. Muszę jeszcze dzisiaj sobie w niego troszeczkę pograć, bo już troszeczkę zapomniałem, o co tam chodzi, więc żeby na filmie nie było. Teraz znak stop, znaczy znak pozwolenie na rozwalanie, co nie? No. Dobrze, dobrze. I w śmieci, czy co to jest, to nie wiem. O, znak 30 na godzinę rozwalany, hop, hop. Kolejny znak, jazda na gumie 400 ydy. Muszę się dowiedzieć, co to znaczy to ydy. Nie wiem. Nie, może jakaś prędkość, nie wiem, ydy. Paradise City no dawno nie było. No ale mam Bus Simulator 16, MudRunner, motory. Co jeszcze? Chyba tyle. 4 gry powinny być. To jest pierwsza, w poniedziałek będzie MudRunner, potem będzie Bus Simulator 16, motory, 2 fikołki. Raz mi się udało 3 zrobić na próbie, więc 3 jest realne. Tylko się trzeba rozpędzić, znaleźć odpowiednią górę, więc mój nowy cel to 3 fikołki. No i samochód. <laughs> Dobrze, dobrze. I kolejny znak. No motorem tak ciężko rozwalić. O, śmietnik spróbuję. I papa. Jadę na gumie, bączki. O. No tutaj można robić, co się chce praktycznie. Policji nie mam. I jedziemy. Jazda na gumie. Hop, hop, hop. Tutaj można po torach jeździć. Tylko no nadal rządzi Rod Ave. Czyli chyba ja nie wiem. Gadzie, tutaj gdzieś, z czego co pamiętam, to zaraz był jakiś zjazd. O, wejdę sobie tutaj, troszeczkę ławek porozwalam. Hop. Albo i tego zjazdu nie ma jednak, no niestety. I Dobra, no jedziemy. No samochodem będzie więcej rozwalania. No bo jak widzicie motorem to bardziej ja sam siebie rozwalam niż miasto. No a troszeczkę się staram. Trafię na co? Boi się mnie, boi się, słusznie, słusznie. Dobra, i wow. Wyhamowałem i znak stop. I ja. No trudno. O. I lot. To nazywacie lotem? No dobra. I jum, jum. Z tego głównego miasta chyba wyjechałem, bo tak widzę, że... No ale nie wiem, mogę się mylić. Bo muszę sobie w tej grach wszystko poprzypominać dopiero, bo one są nowe dla mnie. Jadę pod prąd w ogóle. Albo już nie jadę. Dobra, i jazda na gumie mężczyzną. Dobra. Jak wrócę z Chlewisk, nagram te wszystkie cztery gry. To będzie Bus Simulator 18, jak sprawdzę, jak jeżdżą kobiety jako pomocnicy w autobusistach. W autobusie, a potem jak mama jedzie. Bo wczoraj znowu kobieta mi spowodowała wypadek w Eurotrucku. Zajechała mi drogę po prostu i już. Dobra, cofiemy literą Z. Zrobimy jakiś może skok strzałkami. A się odpala, tutaj można wszystko wybierać, kolory sobie można wybierać. Można motory wybierać, samochody można chyba zdobywać, więc tylko trzeba jeździć. Dobra, a tu. Dobra, bo tu będzie ciekawiej. <laughs> Zmieniłem drogi szybko. Dobra, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, komentarz. I widzimy się dopiero w poniedziałek w tym, no, MudRunnerze. Niech te widzowie zasubskrybują to, co mówiłem na początku filmu jeszcze raz. A dobra, nie chce mi się, ale wam mówiłem. O, można się obracać do tyłu. Więc widzowie, to byłoby na tyle. To był Paradise City Burnout Paradise The Ultimate Box. Więc możecie sobie zainstalować, pograć. No i co, zdobywać motory, lakierować, wybierać wszystko nowe. Ja mam dwa motory, samochody nie wiem. Ja mam nowszy motor, no i co? I lampę rozwalam, więc widzimy się w poniedziałek w MudRunnerze, więc hej!